Wyspiątka. Jak wiecie, na Love Island może się wydarzyć wszystko. Wasze wybory są ważne, ale są jeszcze wybory widzów. Zapytaliśmy ich, kogo z byłych Islanderów chcieliby znowu zobaczyć na Wyspie Miłości. I mam dla was odpowiedź.
Hej, jestem Ola.
Cześć, jestem Łukasz.
Powinniście mnie pamiętać, bo byłam w czwartym sezonie Love Island. Nie znalazłam miłości, ale los dał mi szansę, żeby powrócić.
Może jedna albo druga osoba mnie pamięta z piątej edycji Love Island. Tam nie wyszło mi niestety.
Szukam chłopaka z poczuciem humoru, przystojnego, miłego, lojalnego, wiernego, zajebistego. Generalnie takiego już może na całe życie.
W programie szukam czegoś poważnego, dziewczyny na dłużej.
Siemanko, kochani!
Siemanko,
Dobra, panowie, zapraszam!
Życzę wam dobrej nocy, bawcie się dobrze, a na pewno będziecie. Pa!
No co, lecimy.
Cześć.
Byłem mega zaskoczony. Bardzo jestem ciekaw, co to są za ludzie.
Na Wyspie Miłości nie ma nigdy nudy. Zawsze się coś dzieje.
Cieszę się, że jesteś tu z nami.
Bardzo.
Wchodzi Ola, oho, na pewno Patryk, na pewno Wojtek rzucą się na Olę.
A ty jesteś teraz jako uczestniczka tutaj, czy po prostu tak?
Nie, tu ja nie robię sobie tutaj ja przyszłam na poważnie.
Jak uczestniczka, tak?
Dokładnie tak.
Okej, okej.
I co robicie tutaj na co dzień, tak?
No ja skończyłam szkołę niedawno.
Ile lat masz?
No jestem 19, chciałam 21.
19?
Nie, 21 lat.
Czyli teraz jakie macie pary?
Ja wybrałem Wiktorię. No, ja od samego początku już miałem ją na oku. Bardzo mi się podobała. Poza tym ja tam, wiesz, celuję w blondynki zazwyczaj.
No wiesz, że tylko ja mam dwa kolory, nie? Tak, żeby było bezpiecznie.
Tobie zimno trochę jest, nie? No. Chcesz kurtkę?
A ty ile masz lat?
28.
Jeśli chodzi o wygląd, to Łukasz jest troszkę w moim typie, na pewno bardziej niż Hubert czy Patryk.
Dobrze, a Hubert, ty?
No ja, Olu, powiem tobie, że w końcu tu natrafiłem na mojego crusha od początku, na Agatę. Udało mi się doprowadzić do sytuacji.
Agatka, wiem Agatka, która.
Dlaczego spojrzałeś na mnie?
Bo wydawało mi się, że chyba ci się podoba.
Tak, gdzieś tam mieliśmy ku sobie na początku, jednak z biegiem czasu coś się popsuło gdzieś, nie? Gdzieś nasz kontakt.
Okej.
A nasz się naprawił. Albo powstał.
To chyba jesteś szczęśliwy.
No, przeszczęśliwy w tym momencie.
A ty jesteś?
Ja jestem Julia i to ja mam 19 lat.
19 lat? Nie! Co? No Julia już jest w moim typie, tak. Mega, mega.
No Mati, a ty?
A ja? No nie wiem, czy wiesz, albo od samego początku gdzieś tam jestem stały w uczuciach, no ale co będzie, to będzie, tak? No jakby to jest Wyspa Miłości i nigdy niczego nie można być pewnym.
A u was jak te pary wyglądają stabilne albo...
To się zmienia. To
co 10 minut.
Co 10 minut? Naprawdę?
Rano mówimy, że ten jest przystojny, a tamten na przykład głupio się zachowuje, po czym
następnego dnia on się głupio zachowywał, ale w sumie mnie to kręci.
Ja wybrałem Klaudię, lubi duże samochody, tak jak ja. Nie wiem, czy wyjdziemy stąd razem, ale chcę się o tym przekonać. No ze mną zawsze tak jest, tak?
Trochę się boję.
Nie, nie ma się czego bać. Myślę, że po prostu trzeba się cieszyć życiem.
A macie jakieś pytania do mnie jeszcze?
Jaki jest twój typ?
Typ dziewczyny, kobiety. Myślę, że to musi coś, to coś mieć ta kobieta, te pierwsze wow, tak trochę. Z charakteru ten vibe musi być.
U nas pierwsze wow się nie sprawdziło. Dzisiaj się wiele zmieniło.
Nie sprawdziło
To może od kiedy jesteś singielką? Takie...
To właśnie chciałam powiedzieć i teraz ty to mówisz, no hit. Pół roku. On był dużo młodszy ode mnie.
Ile miał lat?
22.
A ty ile masz?
A jak myślicie, ile mogę mieć lat?
Więcej?
Mam 31.
To dobrze.
Pasuje.
Pasuje.
92 rocznik, tak? Okej.
Dobrze policzyłeś, dobrze. Dobrze.
Nie, no wiesz, no mogłaś nie mieć urodzin jeszcze, tak? Albo mieć.
Nie, no, Miałam urodziny.
No właśnie.
Którego?
13.
Dzień przed walentynkami. Zapamiętam.
Adaś już tam, już zarzucił wędkę.
No rozmawiam, no panowie.
Adaś Bajerant, no.
W momencie, kiedy się spojrzenie Oli z moim zderzyło, to miałem takie oho, oho.
Jeżeli chodzi o wiek, to lubię i młodsze, i starsze. Miałem też takie relacje ze starszymi od ciebie kobietami.
Dobre.
Nie, no dobrze, no dobrze.
No dobrze. No moja partnerka teraz ma 19 lat, ale no swoją dojrzałością chyba tutaj też urzekła każdego. No i co, no dobrze się dogadujemy.
Stary, ale powiedz coś o sobie.
I...
No na pewno Ola jest bardziej atrakcyjna od większości tutaj dziewczyn. No wiadomo, nie od Julki, ale jest atrakcyjna. I myślę, że gdzieś tam będą zabiegać o jej względy.
To co, za poznanie myślę.
Za powrót Oli.
Za powrót Oli.
I drugiego kolegi, którego jeszcze
Tylko w oczy, w oczy, w oczy. Jak się
Będzie kino z wami, naprawdę.
Zobaczysz dzisiaj, jak wszyscy wylądujemy w łóżkach, jakie będzie kino <laughs> dopiero.